Witajcie. Peugeot czterysta siedem. Dziś zajmiemy się wymianą filtra kabinowego. Więc zaczynamy. Najpierw przejdziemy się zlokalizować filtr. Tak, filtr mamy umieszczony za pedałem gazu gdzieś w tym miejscu, więc trzeba te osłony ściągnąć i dostać się do filtra. Po ściągnięciu tej osłony ukazuje nam się miejsce, w którym jest filtr. Tutaj. I teraz tak. Cyk. Wychodzi nam osłona. I filtr, wyciągamy filtr. Trzeba go jakoś wytargać. Oho, ho, co to się dzieje? Tak, filtr ewidentnie nadaje się do wymiany. Tak, mamy filtr na wymianę w takim numerze katalogowym marki Kamoka. Tak, jest to filtr do wersji po liftingu. Tam był filtr dłuższy, a węższy, a ten jest szerszy, a krótszy. Więc możemy zakładać. Tak, flow. Bez wygięcia się go nie, nie. Tak, filtr mamy na miejscu. Zaślepka. Zaślepka. Osłona górna. I tyle. To tak, to tyle na dziś. Wielkie dzięki, cześć.